And that's the news. But before we sign off, we'd like to congratulate our very own Evan Baxter, who has just been elected Buffalo's representative to Congress.
Oto wieści. Zanim się rozłączymy, chciałabym pogratulować naszemu Evanowi Baxterowi, który został wybrany na reprezentanta Buffalo w kongresie.
And now we have a surprise for Evan.
Mamy niespodziankę dla Evana.
No, you don't.
We do.
Oh, no.
Nie macie. Mamy.
I really didn't expect this.
Here is a look back at his run for office.
Naprawdę się tego nie spodziewałem. Oto materiał z jego kampanii. Co zrobimy? Zmienimy świat. Tak.
Hi! That's right!
Słusznie.
<clears throat> I feel like that old Indian in front of all the garbage.
Czuję się jak ten stary Indianin przy śmietniku.
So, for the last time, this is Evan Baxter for Eyewitness News.
Po raz ostatni z wami Evan Baxter. Wiadomości na własne oczy.
Good night.
Dobranoc.
Someone told me long ago there's a calm before the storm. I know.
Huntsville, Virginia, Prestige Crest, 4 miles.
Huntsville, Virginia, Prestige Crest, 6,5 kilometra.
What did we do before GPS?
Jak wyglądał świat bez GPS-u?
Guys, Dad's very proud of his new car.
Nijak. Tata jest dumny z nowego samochodu.
Hey, I am proud of my new car. Look.
Jestem dumny z mojego